Poseł Sawicki z P S L u, koalicjant Platformy Obywatelskiej, mówi o sabotażu w spółkach energetycznych Skarbu Państwa.
W polskich spółkach energetycznych y, mamy do czynienia z sabotażem gospodarczym na rzecz rozwoju energetyki odnawialnej, na rzecz produkcji biometanu. Że...
Pan wie, co pan powiedział? Sabotażem?
Tak, mówię to z pełną odpowiedzialnością.
Na czym ten sabotaż polega?
Chciałbym, chciałbym, żeby sprawdziły to y, służby bezpieczeństwa państwa polskiego, bo mam wrażenie, że projekty, które były przygotowywane w Orlenie, a było ich ponad osiemdziesiąt, na finału nie znalazły. Pytanie, czy są nadal na półkach Orlenu, czy te projekty już zostały sprzedane właśnie konkurencji, tak jak wcześniej Polska Grupa Biogazowa została sprzedana Totalowi.
A co pan sugeruje, że tutaj w Polsce działają obce służby, które chcą tak naprawdę, żeby biogazownie polskie nie powstały, bo to są interesy właśnie tych zachodnich koncernów?
No przecież, przecież już oni są gotowi do produkcji biometanu czystego w Polsce, skraplania i wywożenia do Francji, do Niemiec, realizowania własnego celu wskaźnikowego. Każdy dba o własną gospodarkę, tylko my w dziwnym stopniu w Polsce nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć.
A próbował pan kontaktować się w tej sprawie z ministrem Siemoniakiem?
Rozmawiałem z nim w ubiegłym tygodniu krótko w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Prosiłem go o bezpośrednie spotkanie z szefem A B W w jego obecności.
I co?
Zobaczymy, czekam na to spotkanie.
A wie pan,